Siema, tutaj ja, Lachu, a dzisiaj jesteśmy w Mario. W trze- I trzeci świat będziemy przechodzić po raz kolejny. Dobra. I jedziemy znowu z trzecim światem. Wy już nie, znowu jakieś kiki są dostępne mi tutaj na filmu. I mi to zasłania, kurde. A dobra, już kij, nie będę stopował nagrywania. Chodźcie tu małpy zasrane. Chodź tu. Jakby co, to to są małpy ninja. Jakieś goryle. No kurde i znowu, no to jest jakieś porąbane według mnie. Ten skok, ten skok taki od sprężyny. A. Ło! No i zwaliłem, nie. I znowu będziemy powtarzać trzeci raz trzeci świat, żal. Najłatwiejszy to jest pierwszy. Komu się udało y, przejść trzeci świat, ten daje łapkę w górę. I komentarz, jej, udało się, coś w tym stylu, nie? No i czemu to mi... Kurde, zły przycisk kliknąłem, ale ze mnie chuj. Jedziemy jeszcze raz. Ostatnie życie, fuck, n. Zabiję. Ło! Nie, ja teraz nie mogę zginąć. No czemu mi to... No i lag był. Lagus. Chodź tu. Kurde, no i się nie wybiłem. Co to było do jasnej. I ostatnie życie, fuck, a ja nawet jednego nie przeszłem. Chcę one-upa, a nie kurde. To już jest ostatnie życie. No, mister. Ja pierdzielę, ile ich jest dostępnych, chuj. Mo- może przejdę, o, nice, nice. Nie, nice. I ty masz tutaj tak się zamiar obijać. Nice. Ale nie, ja chcę tego. O, nice. Nice, wreszcie mi się udało. Tu się da podobno wejść. No. Wezmę tego, o, tutaj tak będę skakał. Ale gówno, no. Checkpoint. O, wy młoty. Jakieś młoty, lol.
Tutaj nie będzie młotka. Nice, nice. Strzelanie. Hmm. Tutaj będzie one up. Patrzcie. Nice one up. No i wreszcie się udało. O, jedziemy dalej. Tu, tu, tu. Bąbelki, bąbelki, bąbelki. Bąbelki, bąbelki. Bąbelki. Nice. Udało się. A i to dlatego tam był ten buraczek, bo buraczek potrafi też rozwalać te. To jest... Czemu ja nie skoczyłem? Przecież kliknąłem Z. Co to mi się klawisz psuje, czy co? Na sprincie jednym, patrzcie. Tu, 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 tu. Wybij się, nice, nice. Ło. Nice'owo, ragusz. Ja. Roz... Rozpierdolił. Wow! Żeby mnie tu czasami ten... O, ładnie, no. Widzieliście jaki manewr? Nice, doszedłem. Jakieś dogodne wreszcie. Jerzyk. Nope, nope. Szybko, nice. Gówno. Jestem w czarnej dupie. Może jednak nie. Nie, jednak nie jestem w czarnej dupie. Ło, ło. Ja pierdzielę. A pobierzcie sobie Mario, fajna gra. Dobra. Mam zero żyć, patrzcie. Ale to kim? Kolejny. O nie, tu będą młoty. Kurde, nie, tu będą młoty. Nice, one up był. Mam jedno życie. Sobie postukam w hajs o punkty. Nice. No i gówno. Tam chyba była gwiazdka, z tego co pamiętam.
Ale gunwo. Chodź tu, gnoju. No, co, co to się stanęło? Żal. Ja, lag. I ten jeż by tu na mnie spadł jeszcze. Bo jeszcze takie są lagi. Nice. Yep. Nice, udało się. Teraz szybko, szybko. O ty gnoju, chodź. Nice. Patrzcie, przejdę, przejdę, przejdę ten świat. Zamek. Hmm, Krystian. Nie, no. Zamek. Wow. No co to jest? Ale się wkurwiłem. Teraz nie, teraz ostro trzeba. Pum, pyk, pyk, pyk. No. Te cegły. Uff, ty. One. Co to jest? To ma być Mario? Serio? Spadające cegły? I co na to powiesz? Który to to spada? Ty spadasz? No, a ty też. Mam nadzieję, że wy już nie. Kurde. Już tu idiota. O wygnoje. Nie! Spierdalaj. Nie i przegrałem. A byłem już w zamku. No dobra, kochani, przegraliśmy. Będziemy trzeci raz powtarzać w następnym odcinku i cześć!